Znany włoski zakonnik, święty ojciec Pio, który został pochowany tam, gdzie przeżył większość swojego życia, w San Giovanni Rotondo. W roku dwa tysiące drugim miała miejsce jego kanonizacja, a w kolejnych latach był taki, można powiedzieć, boom pielgrzymkowy. Wtedy do San Giovanni Rotondo przybywało około ośmiu milionów pielgrzymów rocznie. Dla porównania do Lourdes, do Fatimy, do Częstochowy rocznie przybywa mniej więcej pięć milionów, więc w tym San Giovanni tam było mnóstwo ludzi, którzy codziennie chcieli przyjść, żeby chwilkę pomodlić się na grobie Ojca Pio. W roku dwa tysiące piątym, szóstym miałem tą łaskę, że przez rok właśnie tam mieszkałem i pamiętam, wiecie, wyobraźcie sobie, że na przykład przez nas Kościół codziennie chce w ciszy i skupieniu, ale przejść czterdzieści tysięcy ludzi, czyli pół Piły, które chce wejść, chwilę się tu pomodlić i po prostu wyjść. Więc to jest rzeka ludzi. I teraz cała ta też logistyka, jak przyjąć pielgrzymów, gdzie ich przywitać, gdzie mogą skorzystać z toalet, gdzie jest miejsce odpoczynku, modlitwy, rozpisane dyżury spowiedzi, ponad stu kapłanów, którzy cały dzień na zmiany spowiadali cały czas tych pielgrzymów, którzy przybywali do, do tego świętego miejsca. Więc w, w tamtym czasie było to największe sanktuarium Europy, znaczy najbardziej, najliczniej odwiedzane. Do czego zmierzam? To sanktuarium, kościół, miejsce kultu, te cała rzeczywistość, która przyjmowała pielgrzymów. Ale w tamtym czasie dla mnie to był mój dom, bo ja tam mieszkałem. Jadłem tam śniadania, rozmawiałem z braćmi. To było też miejsce pracy, ale, ale to był mój dom. I muszę wam powiedzieć, że właśnie takie niesamowite były momenty, kiedy po takim dniu, szczególnie tych letnich najazdów pielgrzymów, z czego się bardzo cieszyliśmy, że ludzie chcą się modlić na grobie Ojca Pio, ale ten tłum był ogromny, było zamykane sanktuarium i kiedy przychodziła godzina dwudziesta druga i sobie tak chodziłem po tym, pust-, nie było nikogo. Tam, gdzie w ciągu dnia nie można było dojść do grobu Ojca Pio, bo po prostu tłumy ludzi, które czekały czasami godzinami, żeby chwilę pomodlić się na grobie Ojca Pio, po dwudziestej drugiej wszystko zamknięte. Taka cisza, taki spokój. Właśnie pamiętam, z jaką rozkoszą <laughs> chodziłem po tych miejscach, gdzie nie było nikogo i ta, ta, nie, ta, ta taka sakralna cisza, ni-, nic tego nie rozpraszało, plus mrok nocy, które też robi swoją atmosferę. I wtedy czułem się jak w domu. To, to jest mój dom, że ja tam mieszkam, że to nie jest miejsce pracy, to nie jest sanktuarium, to jest mój dom.
I właśnie dzisiaj słyszymy to słowo z listu do Efezjan. Nie jesteście przybyszami, ale jesteście współobywatelami świętych i domownikami Boga. Co to znaczy być domownikiem Boga? To znaczy mieszkać z Bogiem pod jednym dachem w domu. Bo to znaczy być domownikiem. Ja nie wiem, czy ty się czujesz tutaj w domu, w tej świątyni. A dobrze by było, bo to jest twój dom. Mi bardzo pomaga, nas często jako kapucynów zmieniają takie nasze życie zakonne, że nas przenoszą. I mi bardzo pomaga, bracia się troszeczkę śmieją ze mnie, mi bardzo pomaga, jak zacznę sprzątać w domu. Dlaczego? Bo ja w domu byłem tak wychowany, myśmy byli, mieli podzielone obowiązki i ja sprzątałem łazienkę, odkurzałem, to były, prawda? I to był mój dom. I dlatego jak przyjeżdżam do nowego miejsca i mogę zacząć posprzątać, odkurzyć, to po prostu ja się czuję jak w domu. W hotelu nie sprzątam. Ten weekend byłem na rekolekcjach, mieszkałem w hotelu. Przyszły panie, wymieniły ręczniki, nie, nie sprzątałem. A w domu sprzątam. I teraz pytanie, co ty możesz zrobić, albo co my możemy zrobić dla ciebie, żebyś ty się mógł poczuć, tu, poczuć tutaj jak w domu. Taką pomocą jest na przykład jak ktoś czyta, prawda? Ja myślę, że inaczej się ktoś czuje, jak przyjdzie, przyjdzie do nas do zakrystii. Ja nie wiem, przyjdź może czasami do zakrystii. Szczęść Boże, pozdrawiam, przyszedłem, jestem. Żebyś się nie bał, żebyś się czuł tutaj jak w domu, że to jest twój dom. Ale co więcej chcę mówić, my z Panem Bogiem też mieszkamy w domu pod jednym dachem. Twój dom to też jest miejsce zamieszkiwania Boga, bo Ty jesteś tą świątynią Pana Boga. I, i Pan Bóg tego pragnie, że, żebyśmy mogli, żebyśmy chcieli żyć z Nim pod jednym dachem. To nie znaczy, że teraz wszystkich was zapraszamy, żebyście się przenieśli do, do klasztoru, bo tu mamy kaplicę, jak się nie zmieścimy, to jeszcze siostrą Serafitką dołożymy tam do piwnicy, prawda, żeby, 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 żebyśmy mieszkali pod jednym dachem z Najświętszym Sakramentem, prawda? Ale to chodzi, żebyś ty się poczuł domownikiem Boga, że Pan Bóg przez nasz chrzest, bo to jest to wydarzenie, które jest takie przełomowe, czyni z nas jedną rodzinę. Mało, że jesteśmy wobec siebie braćmi i siostrami, a my jeszcze mamy Boga za Ojca.
Jezus jest naszym bratem. Jesteśmy rodziną. I teraz Pan Bóg pragnie, abyśmy właśnie to zrozumieli na takim poziomie, chciałoby się powiedzieć teologicznym, prawda, tej prawdy wiary, że Bóg jest twoim Ojcem. Zaraz będziemy tutaj modlili się modlitwą Ojcze Nasz do Boga, właśnie mówiąc, Ty jesteś moim Ojcem, czyli ten drugi, który stoi obok mnie, jest moim bratem. Tak, bo ta, taka, taka, taka jest ta rzeczywistość. Ale żebyśmy też właśnie mogli się poczuć w domu, że jesteś w domu. Może dzisiaj jak będziesz w domu, pomyśl sobie, ale Bóg też tutaj ze mną jest. Bo ja jestem świątynią Boga, Bóg jest we mnie. Czyli, czyli jesteśmy razem w domu z Bogiem. Bo tam Pan Bóg też jest z tobą. Tutaj jak przychodzisz, żebyś mógł myśleć, to jest mój dom. Ja tu mogę się czuć na luzie. Oczywiście, że jak przychodzimy, zachowujemy pewne postawy i Bogu niech będą dzięki, pewną godność dla szacunku miejsca tej świątyni, ale, ale to jest twój dom, żebyś chciał też tu przychodzić, wypoczywać. Się bardzo cieszę, że mamy tę adorację całodzienną, że można przyjść zmęczonym i też wypocząć przy Jezusie, tak jak w domu. Pracujemy, robimy rzecz, ale w domu też wypoczywamy. Niech Pan Bóg daje nam serce otwarte na Jego ducha, bo to się dzieje tak. Nie chodzi o taką, mi nie chodzi tylko o taką atmosferę, choć też o nią mi chodzi, ale to nie chodzi o to, żebyście tutaj tak fajnie się poczuli, rozumiecie? Znaczy, tego wam też życzę, ale to nie jest istotą. I istotą jest, żebyśmy właśnie poczuli się tu fajnie, dobrze, ale właśnie żebyśmy zrobili, zrozumieli też tę głęboką prawdę, że Bóg jest z nami, że jesteśmy zbudowani na tych fundamentach, gdzie są apostołowie, że jesteśmy częścią Kościoła i to jest Jego dzieło. I Pan Bóg pragnie właśnie dawać nam swoją naturę, swoją miłość i dlatego zaprasza nas codziennie na Eucharystię, aby nas karmić sobą, aby ten cud wydarzył się również dzisiaj na nowo, aby Jezus mógł w Tobie zamieszkać i abyś Ty i ja byśmy stali się Chrystusem. Amen.